Ah. Chłopaki no! Przecież Google Maps pokazuje, że to miało być tutaj, a tutaj są po prostu jakieś chaszcze no!
A gdzie ty nas zapisałeś?
No to jest rugby kropka p l, pięć gwiazdek na Google, stary. Najlepsza szkółka rugby w całej Polsce.
Stary, widzisz to? Tu są normalnie kolce, to są... To jest jakiś wypi... totalny.
Nie mów tak, stary. Trener Łukasz podobno jest najlepszym specjalistą w całej Polsce. Chodź.
Dobra, idź pierwszy.
No chodźmy po prostu.
Jaki Łukasz w ogóle?
Ej, to jest na pewno to boisko?
O, zobacz, czy to jest nasz trener? Jakiś taki sztywny trochę jest.
Co to jest? Sztywniak.
Trener Łukasz? Halo?
Trener Jack dla ciebie. Więc jak widzicie, to jest jeden z moich najlepszych zawodników. Jest odziany w piłkę, którą gra. Jest odziany w hełm, który ma na głowie i ma na sobie też pady, które go bronią przed wszystkim. I po pierwsze, to nie jest rugby, tylko futbol amerykański, szczeniaki. Więc przygotować się.
To czemu strona internetowa to było rugby kropka p l?
A poza tym, Łukasz, co ty tutaj robisz?
Jestem trenerem. Po odcinkach trenuję swoich zawodników. Jest ich bardzo dużo.
Ty, nie wiedziałem, że Łukasz coś trenuje, nie widać po nim.
No właśnie.
Przecież jest sławnym futbolistą amerykańskim.
Panowie, cztery lata temu trener Janusz zaraził mnie swoją pasją do futbolu amerykańskiego, tak jak widzicie.
Eee...
Przepraszam, zepsuł się automat. To jest takie coś, że wkładacie baterię. Kurde. I mój najlepszy zawodnik dzisiaj pokaże wam, w jaki sposób macie trenować futbol amerykański, żeby to miało sens i żebyście w końcu stali się mężczyznami. Ty, po lewej, robisz okrążenia, tak ze sto koło boiska. Dwa, Tritsus, bierzesz go i jedziesz taczką przez całe boisko. Trzy, Maciek, zgłodniałem, idź mi po kanapkę do Żabki. Zawalać, nie będę czekał!
Ja pierdzielę.
Boże, gdzie ta kanapka? A z czym miała być ta kanapka, trenerze?
Pasztetem!
Dobra, biegnę!
Stary, już nie mogę.
Ile jeszcze tych kółek?
Naprawdę. O Boże święty.
Mieliśmy biegać sto.
Trenerze, mogę zrobić sobie przerwę?
Nigdy!
Eee.
Z ogórkiem też?
Tritsus! Co robisz? Biegaj!
Nie mogę już. O nie, nie.
Motywacja to podstawa. Biegniemy.
Robię kółka dalej. Dam radę, jestem zwycięzcą.
Dobra, faktycznie tych kółek to narobiliście już dużo.
Trenerze, nie ma z pasztetem!
Dobrze? pięć pompek, dziesięć pompek. Z czym nie ma?
Z pasztetem.
dwadzieścia pięć.
No.
W tym momencie jazda!
Ja!
Jezu, to jest jakieś okropne.
Wszyscy razem i głośno, inaczej nie zaliczę.
Mieliśmy grać w rugby, a nie biegać i robić pompki.
Właśnie. A, trzy.
Siedem, osiem, dziewięć,
Podstawa w rugbie to siła.
A to nie jest futbol amerykański?
Wypracujcie ją.
dziesięć. Ja nie będę czekać, oni zrobią te pompki.
Poprawił mnie. Możesz przestać robić pompki za poprawę.
Trenerze! Tu! Ja już mam dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Raz, dwa, trzy,
Uuu.
Czemu on ma tak łatwo?
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jak łatwo! Jestem koksem!
Koniec, możesz wstać. Czekaj, czekaj. Gdzie ta kanapka?
Ale zrobiłem dwadzieścia.
Gdzie ta kanapka? Widzicie, że miał kanapkę?
Trenerze, mogę jeszcze raz pobiec, bo nie
Zjadł tą kanapkę, prawda?
Trenerze, proponuję wydalić go z naszej szkółki.
zjadłem.
pięćdziesiąt pompek.
O nie. Boże.
<laughs> Dobrze ci tak. Trzeba było przynieść kanapkę.
O Boże, co za trener, jaki posrany.
No. Jeden pasztet, dwa pasztety, trzy pasztety. Tu jest jeden jeszcze, to cztery. Pięć i sześć. Sześć pasztetów. Dobra, możesz przestać. Lecimy do następnego.
O jest, nie mam siły już.
Panowie, to jest podstawa. To jest piłka, Wilson się nazywa. Wilson lubi być kopany, lubi być rzucany, lubi być łapany. Prawda jest taka, że jeżeli nie rzucasz, nie łapiesz, nie jesteś w teamie. Mam dla was teraz zadanie. Ty idziesz po wodę.
O nie, no znowu.
Biegnij tam, biegnij.
Dobra.
Szybciej, dalej.
To jest ten, podający wodę. Tak, no.
Bardzo dobrze.
Wodziarz.
Waszym zadaniem jest, jeden musi podtrzymać tą piłkę tak na ziemię paluszkiem, a drugi ma kopnąć i trafić w bramkę.
Wodzynka. Ja chcę kopać.
Powodzenia, szczeniaki! Ustawić się dziesięć metrów od bramki, cofnąć się w tym momencie.
Trenerze! Gazowana? Czy nie gazowana?
Niegazowana zawsze, wywalaj.
A, truskawkowa.
Ma dużo cukru, mineralna. Widzę w nim przyszłego Kobiego Bryanta. Panowie, to jest piłka. Ja ją będę trzymał, Tritsus. Musisz się rozbiec i trafić w tą oto bramkę. Zaczynaj.
Ja chcę.
To zaraz, ustaw się w kolejce. Bardzo dobry strzał, jak na pierwszy, bardzo dobrze. Prawie trafiło do bramki. Zipek, jesteś kolejny.
Ja będę lepiej.
Zobaczymy.
Co jest?
<laughs> Niezły strzał, Zipek.
Co to było? Zasada numer dwa. Nigdy nie ufaj trenerowi. Nigdy! Dwa kółka. Tritsus, w tobie jest nadzieja tutaj. Gdzie jest ten z wodą?
Trenerze!
Jest.
Przyniosłem wodę.
Do cholery jasnej. Tritsus, co to jest?
Przecież to jest izotonik.
Nie, moja woda!
Tak macie kopać na boisku. Tritsus, druga próba.
Dobra, tak mamy kopać?
Nie! Ale z dwojga złego dobry strzał. Świeżak, podaj piłkę. Zbiórka! Niezasłużone, ale piętnaście minut przerwy.
Jestem zmęczony już. On cały czas mi każe latać po coś.
Ej, chłopaki, to jest najlepsza szkółka na świecie, mieli rację.
Nie!
Najgorsza szkółka na świecie. Cały czas każe mi latać po jakieś kanapki albo picia.
Dokładnie.
I jeszcze kopie i wyrzuca to.
Widziałeś, co mi zrobił?
Stary, uczysz się tu życia, a ty, Maciek, przynajmniej się nauczysz robić zakupy w końcu. Zawsze przynosisz złą wodę.
Co? Hmm.
Co ty kupiłeś w ogóle? Miała być zwykła woda.
Oddaj to.
Pić mi się chce, cały czas biegam, a wy tylko siedzicie i sobie kopiecie tą piłkę.
Chłopaki, chodźcie, zmywamy się stąd, uciekamy.
Nie, Zipek, mamy się nauczyć w rugby. Twoi rodzice zapłacili, stary, pięćset złotych za to, żebyś mógł się tutaj uczyć.
Za to coś?
Ale...
To nie jest warte tego.
Nie, ten trener jest tragiczny, ja już nie chcę tutaj być.
Panowie, koniec przerwy. Jeden, drugi i trzeci. Wstawać i na boisko! Wygląda to dosyć imponująco. Chodzi tutaj przede wszystkim o równowagę. Jakąkolwiek, jaką mają po prostu. Ja będę im w trakcie przeszkadzał i będę w nich rzucał piłką.
Co?
Nie udało się. Pierwszy skasowany, idziemy po drugiego.
To są jakieś tortury!
A nie, kurde, szkoła.
Ej, spoko jest to hula hop.
Temu to dobrze idzie. Zostawimy go na razie, ale jeszcze jest trzeci.
O nie! O nie, ała! <laughs> Trenerze! Wyżywasz się na mnie!
Pamiętajcie, na tym boisku nie ma żadnych panienek i nigdy ich nie będzie.
No, nie trafiłeś. <laughs>
Ciota! Haha!
O.
Przepraszam, chciałem tylko i wyłącznie przejść. Widzicie, co się dzieje wtedy.
Ernest, zabierz mnie stąd, proszę.
Uff, przepraszam, matko jedyna. Jeszcze tu jesteś? Wstawaj, dzieciaku.
O, o kurde.
Same słabe uszy, same słabe uszy. Tritsus, pokaż coś dobrego.
Patrzcie, chłopaki. Hula hop można też używać jako skakanka na przykład.
Hula hop. Bardzo dobre.
Można też się kręcić.
A, o, a moja dupa.
Widzicie?
Panowie, stop. Nie mogę na to patrzeć. Jedna osoba z was zaliczyła to zadanie. Nawet nie muszę wspominać kto, ale czas na drugie ćwiczenie. Drugim ćwiczeniem jest trzymanie w ten sposób przez kolegę z drużyny hula hopa. Drugi ma przejść tak z dwieście metrów, tam gdzieś tam te budynki daleko bardzo i ma rzucić i trafić przez to koło. Jeżeli nie trafisz, robisz sto okrążeń wokół boiska, będzie takich pięć tur.
Trenerze, a jak to się rzuca?
Jakkolwiek, żeby to leciało!
Jakkolwiek, żeby doleciało? No dobra.
Tragedia!
Co jest?
Stop! Przypomniałem się jeszcze jedno, że nie jarałem dzisiaj. Zawalaj do sklepu po szlugi!
Ale to jest niezdrowe!
A teraz patrzcie, jak się rzuca.
O, pięćdziesiąt groszy! O! O!
Chłopaki, patrzcie, czego mnie trener nauczył. Wow! Niesamowite.
Panowie, udało wam się przejść jakiekolwiek szkolenie na początku. W takim razie czas na ostateczne wyzwanie. Mianowicie nie zostań rozgnieciony przez wściekłego futbolistę challenge.
Co?
Trenerze, czy to w ogóle jest bezpieczne?
Tak, póki co ucierpiało tylko dziesięciu uczestników obozu.
A ilu miałeś uczniów?
Dziewięciu.
Co? Czyli ma, stary, ponad sto procent szansy na to, że
Nam coś się stanie.
Coś nam się stanie.
coś nam się stanie, no.
Nie.
Szansa jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeden z was wejdzie do boksa, drugi pozostanie pusty. I ja rozbiegam się i trafiam w jednego z nich. Maciek, chowaj się w jednym z boksów, ja nie patrzę.
Nie. Kurde, ja pierwszy.
No cóż, powodzenia, Maciek.
Maciek.
Trenerze, już można!
Dobrze, w takim razie biegnę bez zatrzymania.
O! Ale miałeś farta, Maciek!
O matko! Dobra, ja idę.
Ja nie mogę.
Miał farta dzisiaj, ale nie będzie tak w następnej rundzie.
Dobrze wybrałem.
Nice. Ej, czyli teraz my. O nie.
Macie przesrane. Widzieliście, jak wpadł tego boksa? Rozszarpał go, zobaczcie na to, co tutaj się dzieje.
Dzień dobry panowie. Panienki, dzisiaj będziecie rozwalane, obym was trafił. Przygotować się.
Dobra, trener nie patrzy. Myślę, że teraz wybierze... Kurde, tego samego? Tak, myślę, że wybierze znowu tego samego boksa, więc wchodzę tutaj. O kurde, o kurde.
Trenerze, jesteśmy gotowi.
Cóż za pięknie wyglądające kartony. Chyba dzisiaj dla odmiany wybiorę drugi.
O kurde.
O kurde.
Co? Au, trenerze, już wystarczy!
Miałeś się nie przewrócić w ogóle!
Okej?
On waży ze sto kilo, chłopaki.
Coś cię boli?
Kloc jeden.
Nie no, jego trening mnie przygotował do tego, żeby stary dostawać i nic mi nie jest.
On jest chory.
On jest nienormalny.
Ernest, chodź tu. Którą mam wybrać?
No nie wiem, stary, on chyba wybiera na zmianę, ale wszyscy się chowali do tego, więc to nudne, stary, więc musisz wskakiwać tutaj.
Nie wiem, może to. Ja też, no.
Wy obaj mówicie, że tu?
No.
Chociaż...
No dobra.
W sensie ja myślę, że ten rozwali, stary, ale wskakuj, to było fajne.
Też tak mi się wydaje.
Trenerze, szprotka w puszce!
Dobrze, w takim razie czas na kolejną rundę. O! I w ten sposób się trenuje u trenera Jacka! Nie będzie owalania się potem, nie będzie nic! Będziesz tylko płakał, będziesz błagał, żeby ten trening się zakończył, a nawet się nie zaczął. Kolejny do golenia.
No właśnie!
Ernest, chodźmy stąd, proszę.
Poszedłeś mi po te szlugi w końcu?
Tak, już idę, trenerze.
Wywalać!
Dobra, idę, idę.
Dobra, Zipek, Zipek, chodź, chodź, stary, chodź. Nie zostajemy tutaj ani minuty dłużej, dawaj, stary.
Spadamy stąd.
Idziemy, idziemy, ja nie chcę już tego treningu.